Stodoła, pali się dach, aż sypie się z niej. A w łóżku dziewczyna goła, płonie aż strach, też sypie się, hej. Palący problem mam teraz, jak sądzę, gasić stodołę czy gasić żądzę. Stodołę gasi już prawie pół wsi, z dziewczyną pożar gasisz ty.
Ojej, ojej, znowu to samo. Jak w tamtym roku. A tak naprawdę to nie wiecie, kto będzie dzisiaj to szkolenie prowadził?
No, podobno ten Pawlak, co w tamtym roku.
No, ale on nic nie wymyśli, będzie znowu to samo gadał i tylko nas opieprzał. No, no nic innego nie potrafi, no. Nic innego.
Dobry wieczór Państwu, witam na corocznym szkoleniu strażaków, <laughs> ochotników. <laughs> Widzę, że tak was tutaj dużo, że chyba z pół powiatu się zebrało. Wraz tutaj z moim asystentem, druhem Kędziorem, który jest wnuczkiem Hubala, co zresztą widać nawet po stroju, przygotuję dla was tutaj to szkolenie. Druhu, zajmuj miejsce. Zaczynamy. Przede wszystkim zacznijmy od tego, czym dla was jest O S P. Z czym wam się kojarzy ten skrót? Proszę bardzo. Kolega może powie.
No, ochotnicy sadykiarza pomogą.
Aha. Brawo, fajnie, fajnie, fajnie. No pan może coś?
Ja? No dla mnie tak, obywatelu, spieprzaj prędko.
Mhm. Spieprzaj prędko, tak. Ale może pani Dominika coś powie.
Och, sierżancie Pawlaku.
O, można? Można? Pewnie, że można. Tutaj to ja widzę, że jest dno. To jest umysłowe pogorzelisko. Umysłowe pogorzelisko. Ale zanim jeszcze przejdziemy do tego właśnie głównego tematu, zaczniemy. Kto ostatnio gasi tą oborę?
My, my byliśmy, my, tak.
Tak? I co? Fajnie wyszło wszystko?
No panie ognimistrzu, wszystko fajnie wyszło, no co chodzi. Żadna krowa się nie spaliła.
Mhm. Ale dziesięć się utopiło. Co wy tam do jasnej cholery chcieliście oceanarium utworzyć, czy co? Tak, tak wyszło. Druga sprawa. Dlaczego jak jedziecie do pożaru, to zamiast zaczynać gasić, to wy Dominikę polewacie wodą? Co wy z niej chcecie zrobić? Mi z mokrego podkoszulka?
Ale skąd, panie, ogrzo- o, panie, ogniomi- panie ogniomistrzu, to nie tak.
Siadaj.
Chodzi o to, że jak się popatrzy na ten mokry biust, to, to prądownica od razu lepiej w ręku leży.
Tak, tylko że temu chłopu, co się chałupa paliła, też prądownica lekko w ręku leżała. I zamiast wyjmować szafę i tak dalej, to wszystko się spaliło. Myśleć, myśleć! Nic was nie zwalnia z obowiązku myślenia. Jak chcieliście być zwolnieni, trzeba było się zapisać do straży miejskiej. Albo do policji, nie wiem. Kolejna sprawa. Tak sobie myślę, że tą syrenę to włączyliście bez sensu. No kto to włączył? Nachlaliście się pewnie znowu.
No ale ja, to nikt z nas. Ale Dominika może powiedzieć coś więcej na ten temat. No, bo ostatnio przyjechał do nas ognimistrzu taki jeden z państwówki. I tak ją rozgrzał, tak ją rozpalił, że dostała takiego o, że gdyby nie ta syrena, pół wsi by ją słyszało.
Ci... Szkoda, że mnie tam nie było. Aby cała wieś słyszała. Ale nie chcę was tylko tutaj opieprzać. Chciałbym tutaj przekazać podziękowanie i gratulacje od wodza, przepraszam, od druha brygadiera Krzysztofa Iskierki z Państwowej Straży Pożarnej w Tomaszowie za wzorowo przeprowadzoną akcję gaszenia zbiorników u Janusza Palikota. No i kochani, czy tak wszystko było do końca fajnie?
Wszystko.
Wszystko? Bo doszły mnie tu słuchy, że nie wszystko było tak do końca fajnie.
No ale dlaczego wszystko poszło znakomicie, bardzo szybko ugasiliśmy pożar?
Tak, bardzo szybko ugasiliście ten pożar, tylko dlaczego stamtąd wyjeżdżacie ze pełnym zbiornikiem?
Ale to źle, byliśmy przygotowani na następną akcję.
Mhm. Tylko dlaczego ten zbiornik był wypełniony spirytusem?
Ależ panie ogniomistrzu, nie przyda się? Przy... Opłatek, po... opłatek powiatowy niedługo.
Przyda się? Przyda się? Pewnie, że się przyda. Rozlać do tych beczek za remizą. Ach, kurczę, tylko mi smaka narobiliście.
To ja może po śledzia skoczę?
Nie? Stop, stop, śledziu już swoje wypił, córka mu się rodziła. Niech śpi, niech śpi, niech odpoczywa. A skoro już jest, jesteśmy przy tych kotach, palikotach, to teraz mi powiedzcie, kto tego kota z plebanii z drzewa ostatnio zdejmował?
Haha, ja zdejmowałem.
Aha, no i co? No i co? Sprawca zdarzenia wyjawił ci motywy swego postępowania?
O, panie ognimistrzu, że to była noc wigilijna, to wymiauczał wszystko, wszystko.
Tak? No i co ci powiedział?
No i co? Usłyszałem od kota, że wszedł na to najwyższe drzewo na plebanii, żeby być jak najbliżej nieba, a jak najdalej od plebanii.
Pewnie się bał, żeby nie skończyć tak jak karp. Trzeba mu powiedzieć, żeby następnym razem na urząd gminy wszedł. To będzie już najdalej. Dobra, kochani, jeszcze jedna sprawa. Jak rozcinaliście ostatnio tego Mercedesa,
Tego jasnego?
tak, tego właśnie jasnego, to gdzie się podziały drzwi i maska?
No jak zwykle, panie ogniomistrzu, maska na handel za dwieście poszła. A, a drzwi odłożyliśmy dla pana komendanta, jak ogniomistrz kazał.
Aha, aha. W porządku, bardzo się cieszę, tylko tu mam jeszcze zlecenie. Potrzebne będzie jeszcze lusterko od B M-ki i tylna lampa od Passata. Wiecie, co macie z tym zrobić. Dominika, jesteś za to odpowiedzialna. Dobrze, kochani, to wyjaśniliśmy sobie tu parę spraw. I teraz przejdziemy do głównego tematu szkolenia. Jestem tutaj po to, abyście wynieśli całe swoje tyłki z różnego rodzaju zagrożeń. Takich jak pożary, imieniny komendanta, powodzie, opłatek powiatowy. Tak, tak. Proszę tutaj się nie podśmiewiwać, bo zobaczycie, co tam jest na stole przygotowane. Może się skończyć różnie. I pamiętajcie, największym zagrożeniem zawsze jest drugi człowiek. Popatrzcie zresztą, kto obok was siedzi. Będziecie widzieć, jak to wygląda. Także tutaj właśnie przejdziemy teraz do szkolenia. Proszę bardzo. Najważniejsze, żeby rozpoznawać swoich od nieswoich. Mamy tu właśnie taki... O, właśnie z tego miejsca chciałbym podziękować druhom z O S P Sadikierz, że przygotowali tutaj część multimedialną, bo te z Tomaszowa to się nie nadawają do niczego. To stare wszystko było, nie na czasie. Proszę bardzo. I jak myślicie, to jest strażak czy nie strażak? Proszę bardzo.
No, na mnie to kiedyś mówili pójdzie na gimnazjum.
No właśnie. Nasz czy nie nasz? Kto mówi, że jest nasz, ręka do góry? No, pani się troszkę pomyliła, trudno. Ale nie nasz. Idziemy dalej, proszę bardzo. Oj, tu troszkę kiepsko widać. No ale to właśnie taki mamy sprzęt, małe dofinansowania są.
Aha.
Przejdźmy dalej. Czy ten, czy ten jest nasz, czy nie nasz?
No, ale to trudno stwierdzić, panie ogniomistrzu, bo taki y, opalony, odymiony, nie wiem, nie wiem.
No, proszę bez tu rasistowskich komentarzy. Przejdziemy dalej. Proszę się nie śmiać, nasz czy nie nasz?
A!
I brawo dla wszystkich, bo to jest członek młodzieżowej drużyny pożarniczej, który korzysta z podręcznego sprzętu gaśniczego. Brawo dla wszystkich. Za dwa lata będzie prezesem tu w Rzeczycy. Następne zdjęcie, proszę bardzo.
Ten nasz? Nie do końca. Broda, broda o niczym nie świadczy. Na, na Eurowizji też miał brodę, ale nie wiadomo, co to było.
No ja mam, ja mam brodę.
I dalej, proszę bardzo.
O, i, i panie ognimistrzu. Halo, halo. Ja go gdzieś kiedyś widziałem.
Tak, bo to jest znana postać medialna. Szkoda, że go dzisiaj tutaj nie ma, bo miał tutaj siedzieć z nami, występować. Dobrze, skoro już tutaj przeszliśmy, potrafimy rozpoznać ludzi, przejdziemy teraz do szkolenia ze sprzętem. Sprzęt ratowniczy i pożarny sprzęt gaśniczy. Proszę bardzo. Aparaty, butle powietrzne i inne butle. Przechodzimy. No tu jest butla powietrzna, nie będę tego długo omawiał, bo to dwie godziny, szkoda czasu. Omówimy kolejną butlę, która jest tutaj w O S P najbardziej. I tutaj, tutaj was zaskoczę, tu druh Mateusz, bójście na pewno wiedzą.
Moment, moment. A wiesz, kiedy się produkuje żytnią?
Wiem, po żniwa. Tutaj druh Mateusz, bójśnie wiedzą, bo można powiedzieć, że to jest taki nasz specjalista od butli. Cały czas na takich butlach ćwiczy. Można powiedzieć, że jest wirtuozem w tym, co robi. Także Mateusz, może powiedz, jak taką butlę się opróżnia?
No bo aparaty powietrzne to trzy, pięć, osiem, to wiadomo, nie? A taką butelkę to u nas to na raz, dwa, trzy robimy, nie?
Bardzo ładnie.
No.
Kto to włączył? Kto to włączył? Kto to włączył? Jeszcze pogadamy. Jeszcze pogadamy. Przechodzimy do następnego tematu. Ewakuacja ludzi, zwierząt i mienia. Często można się pomylić, ludzie, zwierzęta, ludzie różnie wyglądają. Należy korzystać z różnych dostępnych środków transportu. Proszę bardzo. Tylko że taki transport trzeba zastosować do kubatury danego poszkodowanego. Tutaj akurat jest wprost proporcjonalnie do tego, co widać. Takie wózki są na wyposażeniu tutaj tylko w Tomaszowie. Bo dostaliśmy właśnie z Unii takie wózki, no, no zobaczymy, jak to tam dalej będzie się sprawiało. Tu widzimy, że bardzo tutaj jest w sposób bardzo komfortowy poszkodowany, transportowany. No i dobrze, przechodzimy dalej. No i teraz mam tutaj kilka filmów szkoleniowych dla Państwa. Proszę bardzo, ewakuacja yy, ludzi albo mienia, zobaczymy. Proszę bardzo. Gdzie to? Do samochodu! Gdzie jest pustynia? Nazad! Dawaj! O, spieprza! Tempo, tempo, bo Tomaszów już jedzie! Także tu była akcja transportowania. Tomaszów Mazowiecki ma się czego od nas uczyć. Proszę bardzo, teraz będziemy pokazywać, jak się ratuje, wynosi ludzi z zagrożonego budynku. Proszę bardzo. A teraz zaprezentujemy wam gady, jak się wynosi z pożaru poszkodowanego. Proszę bardzo.
Ratunku! I tak się właśnie kończy nieumiarkowanie w jedzeniu, a zwłaszcza w piciu. No. Są też jednak takie przypadki, że trzeba zespołowo działać, wynosić różne sprzęty i tak dalej. Proszę bardzo, kolejny film. Chłopaki z krzyża! No ostrożnie, no co tak stoisz? Pomóż kolego! I równo! Tak jest! No, już jest uratowana lodówka. A teraz tutaj wzorcowy film, jak się ratuje osobę poszkodowaną płci żeńskiej. To sam za zademonstrowałem tutaj. Proszę bardzo. <laughs> Tak się ratuje! Tak się ratuje! Dobrze, kochani, ale najważniejsze jest to i tutaj druhowie z Państwowej Straży Pożarnej nam y, też powiedzą, że nie wolno dopuścić do paniki. Mamy tutaj film, w którym druh poddał się właśnie panice i wywołał właśnie duże zamieszanie. Proszę bardzo.
Chcesz się może wypowiedzieć na ten temat coś?
O, ostry pożar jest. Boi się strach.
Chcesz się może coś wypowiedzieć na ten temat?
Brak mi słów. Kurwa, może... Policja! Wyjdź Jurek, ja można już. Może to tam jest droga. Dupka, dupka.
Niech
Także jeżeli tutaj omówiliśmy sobie właśnie te główne tutaj nasze cele naszego szkolenia, to przejdziemy teraz do ratownictwa medycznego. Druhu Kędziorze, tu proszę przynieść fantoma. To co, co, co to jest?
Takie dostaliśmy z powiatu tomaszowskiego.
No trudno. No trzeba ćwiczyć na tym, co się ma. Proszę bardzo. Ale chwileczkę, ten fantom jest niekompletny.
A, jeszcze to!
Kochani, to jest bardzo ważne, bo tak jak na was patrzę, to jest ofiara, a jak na was tu dwóch patrzę, to nic lepszego wam się nie trafi, tylko jakaś ofiara na zabawie. Dlatego trafi wam się w czymś takim, nie będziecie wiedzieć, jak działać, będzie, że na szkoleniu nie było, coś ten. Proszę bardzo, zakładamy.
Muszę ja?
No niestety. Ja wiem, ty tylko zdejmowałeś, ale wyjątkowo. Śmiało, no. Ogniomistrzem zawsze z tobą nie będzie. No pomóż koledze, no, przytrzymaj nogę.
A to odwrotnie chyba. Nie, może i tak.
Jest?
Jest bardzo dobrze. To jest zaliczone A B C resuscytacji. Mówi wam coś resuscytacja?
Chyba masturbacja.
Bardzo podobnie to też polega na ucisku i pompowaniu, ale to nie jest to. Przede wszystkim na początku trzeba sprawdzić, czy drogi oddechowe są drożne. No w tym przypadku akurat są drożne, dlatego tu druh Mateusz zaprezentuje nam. Tutaj proszę bardzo, podchodzimy, próbujemy. Powoli. Bliżej, no już tam.
Bo nie oddycha mocno.
No, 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 no. Ostatnio takie dwa fantomy musieliśmy oddać na położnictwo i tam ćwiczyli później odbieranie porodu. No właśnie, tu jest ten.
Ogniemistrza afera!
Co się stało?
Jurek Mazurek z kapelanem samochód myją spirytusem.
Tym od Palikota?
Chyba się od Palikota, to był na straży.
Alarm! Ogłaszam alarm! Ewakuacja! Dla pierwszych dwudziestu osób pół litra darmo! Kręć, kręć, lecimy!
Niełatwe.